Zasygnalizuję Państwu jeszcze jeden ciekawy temat. Mianowicie wśród tego potoku pustosłowia, jakie mieliśmy okazję przeglądać przez kilka dni, bo te wszystkie rezolucje, które są poddawane pod głosowanie, znane są nam powiedzmy tydzień wcześniej, czasami trzy cztery dni wcześniej, obszerne dokumenty, ogromna ilość poprawek do tego składana, a to jest wszystko pustosłowie, to są wszystko kwieciste jakieś wywody, yy, no, takie apelujące za zwiększeniem demokracji, za zwalczaniem terroryzmu i tak dalej. Ale jeden z elementów był dzisiaj dość doniosły, a szczególnie był ważny dla Polaków, a najbardziej ważny dla Polaków korzystających często z internetu. Mianowicie podejmowana jest kolejna próba cenzurowania internetu i spacyfikowania treści płynących przez sieć. I znów podchwytywane są jakieś uzasadnienia, takie, które dałyby się przeprowadzić na sali plenarnej. Mianowicie znów wrzucono pod obrady taki pomysł, żeby kontrolować przepływ treści w internecie i uzasadnienie było takie, że rozwija się przepływ jakichś tam treści pedofilskich, że oto w strumieniach danych przepływających między użytkowami, użytkownikami internetu od czasu do czasu zdarzają się no już te najgorsze rzeczy, jakie się na świecie mogą zdarzyć, więc jakieś treści pedofilskie, prawdopodobnie jakieś tam fotki czy filmy nieprzyzwoite z dziećmi gdzieś przepływają. I to służyło za pretekst, za uzasadnienie takiego pomysłu, że oto wszystkie instytucje unijne, ale i narodowe mają się przyczynić do filtrowania płynących treści w internecie, do przeszukiwania tych treści, co oznacza, że jest to kolejna próba narzucenia na internet cenzury. I teraz, szukając treści pedofilskich, można oczywiście znaleźć wiele innych treści i tematów, które mogłyby zostać skontrolowane i ewentualnie odfiltrowane jako groźne i niebezpieczne. Jeżeli już stworzy się narzędzia cenzury, jeżeli stworzy się instytucje cenzury, jeżeli się stworzy uprawnienia do tego, żeby legalnie cenzurować przepływ informacji przez sieć między obywatelami czy instytucjami, to oczywiście posłuży to do spacyfikowania tych treści, które są niewygodne dla zarządców. I o to chodzi. I znów rozpoczęła się kolejna taka batalia w wojnie o wolny przepływ informacji w sieci. Bardzo trudno będzie tą wojnę wygrać, dlatego polecam internautom, żeby nie przespali tego momentu. Tak jak my w Polsce oparliśmy się tym uprawnieniom akta, czyli próbie takiej narzucenia cenzury internetu, to próbujmy i teraz reagować odpowiednio szybko, żeby nie dać internetu spacyfikować. Przede wszystkim musimy wiedzieć, które instytucje krajowe próbują się zaangażować twórczo w ten proces cenzurowania treści płynących w internecie. Internet ma być tym, czym koperta na poczcie. Ma być tylko narzędziem przenoszenia treści od nadawcy do odbiorcy i ten, kto przenosi treści, nie powinien tych treści kontrolować, nie powinien ich filtrować ani oceniać. Polecam Państwu wrażliwość, żeby nam nie odcięli kolejnego kanału wolnej komunikacji. Dziękuję serdecznie.